A gdyby tak zacząć, świat już się kończy. Od łez wyschniętych, od słów spalonych w słońcu, od oddechu Boga, co ducha w ziemi tchnął, gdy pyta, kim byliśmy, gdy życia zegar zgasł. A gdyby tak zacząć od końca, od ciszy, gdzie serce przestaje gonić, lecz ciebie wciąż słyszy. A gdyby wierzyć, że łaska to nowy start, otworzyć oczy, gdy odpada cały świat. Nosimy ciężar, który na barkach grzech położył, cień kroków naszych, co życie w mroku stworzył. Wiara w sercu, lecz czasem dudni w próżni, czy w ostatnim momencie znów będziemy równi? A gdyby tak zacząć od końca, od ciszy, gdzie serce przestaje gonić, lecz ciebie wciąż słyszy. A gdyby wierzyć, że łaska to nowy start, otworzyć oczy, gdy odpada cały świat. Nosimy ciężar, który na barkach grzech położył, cień kroków naszych, co życie w mroku stworzył. Wiara w sercu, lecz czasem dudni w próżni, czy w ostatnim momencie znów będziemy równi? A gdyby tak zacząć od końca, od ciszy, gdzie serce przestaje gonić, lecz ciebie wciąż słyszy. A gdyby wierzyć, że łaska to nowy start, nowy start, otworzyć oczy, gdy odpada cały świat. Yeah. Pytam o cel, gdzie prawda leży zakopana. Czy światło w tunelu to nadziei ściana? Biblia w dłoniach jak mapa, lecz trzęsą się ręce. Biegnąc na oślep szukamy obranej ścieżki w serce. Splątane sny jak węzły, co nas krępują, kiedy głosy w głowie wciąż granice przesuwają. Nie widzisz śladów, które prowadzą do drzwi. Puka twój ojciec, ale czy ty otworzysz drzwi?